Boże mówi taką historię, że Jezus wyszedł do ludzi głosząc i w którymś momencie postanowił pójść na przerwę, postanowił odpocząć. Przepłynął na drugą stronę rzeki i tam ci ludzie zaczęli za nim chodzić. Zaczęli za nim chodzić, bo chcieli, aby on ich uzdrawiał. Nie wiem, gdzie jesteś dzisiaj w życiu, nie wiem, czego doświadczyłeś. Nie wiem, jak trudne jest twoje życie do dzisiejszego momentu, ale chcę tobie dzisiaj powiedzieć, że jest Jezus, który umarł za mnie i za ciebie na krzyżu. I On umarł za te trudne sytuacje, których dzisiaj doświadczasz. On umarł za niepowodzenia w twoich relacjach. On umarł za te rodziny, które są rozdarte w twoim życiu. On umarł za rozwody być może, których doświadczasz. Chcę ci dzisiaj powiedzieć, że gdziekolwiek jesteś, Jezus nas tutaj posyła i mówi, żeby powiedzieć, wróć. Jezus mówi, mam rozwiązanie na twój problem. Mam rozwiązanie na twój grzech.